Cześć! W tym materiale zaprezentuję dodatkowe opcje kalendarza, takie jak nadgodziny i czas przerwy. Po zalogowaniu się do konta inEwi należy przejść do sekcji Kalendarz, dostępnej w górnej części ekranu. Następnie wybieramy pracownika oraz dzień, w którym chcemy dodać grafik pracy. Po prawej stronie pojawia nam się sekcja grafiki pracy oraz możliwość dodania samego grafiku, którą klikamy. Teraz pojawiło się przed nami okno umożliwiające dodanie grafiku pracy. W pierwszej kolejności wybieramy typ grafiku, a więc normowany w godzinach od do lub nienormowany, w którym wpisujemy łączną liczbę godzin, która ma zostać przepracowana danego dnia. Wybierzemy więc typ grafiku normowany i czas trwania od godziny ósmej zero zero do godziny szesnastej zero zero. Następnie wybieramy kolor, który umożliwi nam odróżnienie grafiku od pozostałych i mamy opcje dodatkowe. Pierwszą z nich jest grafik nadgodzinowy. Oznacza on, że czas pracy będzie liczony jako nadgodziny. Kolejną opcją jest licz nadgodziny przed grafikiem. Na przykład pracownik rozpocznie pracę o godzinie siódmej i zakończy ją o szesnastej. System zwróci czas pracy jako osiem godzin oraz jedną godzinę nadgodzin. Kolejną opcją jest licz nadgodziny po grafiku. A więc na przykład pracownik rozpocznie pracę o godzinie ósmej, ale zakończy ją o godzinie siedemnastej. System zwróci wtedy osiem godzin czasu pracy oraz jedną godzinę nadgodzin. Ostatnią z opcji jest dodaj przerwę automatyczną. Jest to opcja czysto informacyjna, umożliwiająca dodanie prze-, czasu przerwy. W tym wypadku będzie to piętnaście minut. Następnie dodajemy stanowisko pracy, takie jak biuro, oraz mamy możliwość dodania notatki. Gdy grafik pracy jest gotowy, należy kliknąć niebieski przycisk Zapisz. W tym momencie grafik został zaplanowany. Aby go opublikować, należy kliknąć niebieski przycisk Publikuj, a następnie potwierdzić nasze żądanie. Gotowe.